Temat miesiąca to postawa obfitości, czyli hojność jako przezwyciężanie naszego egoizmu. Te liczne cytaty, które są zaproponowane na ten miesiąc, podzieliłem na trzy grupy. Pierwsze, przezwyciężanie chciwości. Tutaj rozpoczynamy od tego słynnego cytatu z pierwszego listu do Tymoteusza, gdzie święty Paweł mówi, że korzeniem wszelkiego zła jest chciwość. Chciwość w taki sposób zaślepia, mówi święty Paweł, że idziemy za zachciankami, które nie są realizacją prawdziwego dobra. Zaczynamy realizować coś, co ostatecznie prowadzi do zagłady, do zguby. Dlatego tak ważne jest zwracanie uwagi na własne intencje od samego początku, już na etapie zamiarów. Czy szukamy tego, co jest rzeczywiście dobre? W tym pierwszym punkcie rozważań chcemy się odciąć od złych zachcianek, a skupić na tym, co jest najważniejsze. W jaki sposób to mamy zrobić? Musimy ukierunkować się na gromadzenie skarbów w niebie, czyli te, które gromadzimy przez dobre życie. To ważne, by mieć taką największą perspektywę naszego życia. Pozostać ubogim w duchu to właśnie mieć takie ukierunkowanie na Królestwo Niebieskie. Po drugie, jako punkt wybrałem cytat z Ewangelii Świętego Łukasza z szesnastego rozdziału i zatytułowałem go Uczciwość jako droga do realizacji niebiańskiego dobra. Pan Jezus powiedział: nie możecie służyć Bogu i mamonie. Mamona nas mami, czyli daje złudne wrażenie, że realizujemy jakieś dobro. Aby przezwyciężyć tę złudę, Pan Jezus mówi w Ewangelii Łukasza: bądź wierny w rzeczach drobnych. Nie pozwalaj sobie na nieuczciwość, zwłaszcza kosztem ludzi, za których jesteś odpowiedzialny. Prawdziwym dobrem jest lepsza dbałość o ludzi, o ich rozwój, o ich udział w Królestwie Bożym, a nie zdzieranie z nich, aby zrealizować swoje zachcianki. Po trzecie, wreszcie, ostatnia grupa cytatów mówi nam o tym, abyśmy skupili się na tym, co jest najważniejsze, czyli na oddawaniu czci Bogu i okazywanie miłości bliźniemu.
Miłość bliźniego przejawia się w obdarowywaniu go. Bądźcie hojni. W Ewangelii Łukasza Pan Jezus mówi: jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. Chcielibyśmy, żeby w Królestwie Bożym odmierzali nam miarą skąpca, czy chcielibyśmy, aby nam odmierzali hojnie? Jeżeli hojnie, to i my musimy być hojni wobec naszych bliźnich. Dbajmy o to, aby oni mogli się realizować jako ludzie poprzez pracę. Niech praca ich rozwija, niech będzie ich radością. Jak możemy ludziom pomóc, aby ich wkład w naszą społeczność był bardziej znaczący? Oczywiście w ramach ich zadań. Z kolei jak oddawać cześć Bogu? Mówią o tym dwa cytaty z Księgi Syracha i z Księgi Przysłów. Czcij Pana ze swoich sprawiedliwych osiągnięć w pracy, czyli dawaj chętnie. Wymienione tutaj są dziesięciny i ofiary dla Pana. Są one też pytaniem o nasze zaangażowanie w ewangelizację. Jaki jest mój udział w głoszeniu Ewangelii Bożej? Przecież to jest czołowe zadanie chrześcijanina. Warto jeszcze podkreślić ważną wskazówkę, którą zawiera dzisiejsze, dzisiejsze fragmenty. Mamy oddawać Panu ofiarę z pierwocin swojej pracy w sposób pogodny, ażeby z radosną twarzą poświęcić dziesięcinę. Sposób, w jaki ją daję, weryfikuje moje zamiary, moje działania. Czy ten sposób jest znakiem, że szczerze oddałem swoją firmę Bogu i rzeczywiście chcę Mu służyć? Niech nam Bóg błogosławi w tym trudnym czasie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.